Ile kosztuje wycieczka do Korei? Skąd wziąć tam internet? Kiedy najlepiej jechać? Na te pytania i inne postaram się Wam odpowiedzieć w tym filmiku. Ogólnie ten filmik powstaje z myślą o osobach, które planują jechać do Korei i szukają informacji takich typowo organizacyjnych. Ja, lecąc do Korei, szukałam właśnie czegoś takiego, gdzie wszystko by było w jednym miejscu i postaram się po prostu podzielić z Wami tą wiedzą, którą udało mi się zyskać. Może Wam to w czymś pomoże. W opisie macie po prostu wypisane zagadnienia i od której minuty zaczyna się jakie. I możecie sobie kliknąć, co tam Was interesuje, czy potrzebujecie coś wiedzieć o transporcie, o kosztach i tak dalej. Wszystko macie w opisie. Od razu też na samym wstępie podkreślam, że te wszystkie moje doświadczenia będą się odnosić do wycieczki dwutygodniowej w dwie osoby. Także zacznijmy od pierwszego pytania. Ile kosztuje wycieczka do Korei Południowej? Mówimy tutaj oczywiście o wycieczce organizowanej na własną rękę, nie przez żadne biuro podróży i na okres 2 tygodni. Ja Wam nie będę też tutaj mówić, jak zorganizować tą wycieczkę za 1000 zł. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. Podziwiam osoby, które twierdzą przynajmniej, że takie organizują. Moje realne koszta tej wycieczki wynosiły około 10 tysięcy złotych już za wszystko. Najdroższe tutaj oczywiście były loty, bo to było mniej więcej 4400 w obydwie strony naszym lotem z Warszawy do Seulu bezpośrednio, bez żadnych przesiadek i z bagażem rejestrowanym. Drugim takim największym kosztem są hotele. U nas wychodziły hotele w Seulu, w Jeju City, w Busan i w Incheon i wszystkie razem kosztowały około 2100 zł od osoby. To były hotele 3-4 gwiazdkowe, także standard bardzo fajny i pokój zawsze był dwuosobowy, więc wiadomo, koszty się rozkładały w zależności od tego, w ile osób polecicie, no to te koszty mogą się różnić. Zazwyczaj to było takie 150-100 zł na noc. I my oczywiście miałyśmy też wliczone śniadanie, więc to też od razu podnosiło cenę. Koszty hoteli mogą spaść nawet o połowę, jeżeli poszukacie sobie hosteli wieloosobowych. Jak Wam to nie przeszkadza, no to szukajcie, tam na pewno będzie taniej. My jednak wolimy prywatność i jakiś taki większy standard chciałyśmy, więc dlatego zainwestowałyśmy w hotele. Loty i hotele to są takie największe pochłaniacze pieniędzy. Jeżeli chodzi o całą resztę, no to tak naprawdę wszystko już zależy od Was, jakie atrakcje sobie wybierzecie, ile będziecie jeść i tak dalej, jakie pamiątki sobie przywieziecie. Mogę Wam mniej więcej tylko powiedzieć, ile mniej więcej możecie wydać na jedzenie. Często było tak, że obiady, takie solidne porcje kosztowały jakieś 30-40 zł. Raz zapłaciłyśmy 100 zł za jeden posiłek, ale to dlatego, że byłyśmy mega, mega głodne i nie było nic innego do jedzenia. Trafiłyśmy na jakąś mega fancy restaurację. Swoją drogą nie było zbyt smaczne, ale jak dobrze poszukacie, to z pewnością najecie się tak za 30 zł. Również jak chodzi na przykład o street food, na Myeongdongu jest nocny market, mają cudowny street food. Bardzo często tam możecie sobie kupić coś do jedzenia po 15 zł. I właśnie na night market na Myeongdongu polecam Wam się wybierać na kolację, bo możecie się dobrze najeść i jest też dosyć tanio. Chyba że wolicie kupować sobie na przykład zupki instant w jakimś 7-Eleven, to tam macie od razu też dyfuzory z wrzącą wodą. Jeżeli nie wiecie, jak to obsługiwać, a pan sprzedawca albo pani zauważy, że jesteście obcokrajowcami, którzy się miotają i nie wiedzą, co robią, no to sam albo sama podejdzie i Wam pokażą, co robić. A jak chodzi o te zupki instant, no to one często kosztowały tak jakieś 5, 6, Do 10 max złotych. One ogólnie były bardzo tanie. Też na śniadanie są fajne te takie trójkątne kimbapy, to one też były za jakieś 1500 wonów bodajże. Jeżeli chodzi o atrakcje, no to już musicie sobie sami posprawdzać, bo ja nie wiem, co będziecie chcieli robić. A jak chodzi o kosmetyki, no to wiadomo, do Korei leci się i się przywozi całą masę maseczek. Możecie kupić różne maseczki w metrze, w podziemiach, tam są bardzo, bardzo tanie, nawet 5000 wonów kosztowało chyba opakowanie 10 albo 20, już nie pamiętam. Albo w tych takich malutkich sklepikach typu DSM, Holika Holika. W DSM mi udało się kupić takie opakowania, które mają 20 maseczek w środku i kosztowały tylko 30 zł. Jakich dokumentów potrzebujecie? Ja lecąc w październiku potrzebowałam paszportu oraz wypełnioną kartę pobytu. Wiem, że niektórzy dostają te karty pobytu do wypełnienia już w samolocie przed lądowaniem. My ich nie dostaliśmy, dopiero jak wyszliśmy z samolotu i przed kontrolą paszportową był postawiony taki stolik, tam były porozrzucane puste te karty, każdy musiał sobie podejść i ją wypełnić, no i potem podejść z paszportem i z tą wypełnioną kartą do pani w okienku. Nie ma tam żadnych cudów do wypełnienia, na pewno pamiętam, że było imię, nazwisko, data urodzenia, chyba kraj był, jak dobrze pamiętam, na pewno był zawód, żeby wpisać oraz adresy hoteli, w których będziecie. Ja byłam w październiku, pewnie nic się od tej pory nie zmieniło, ale zawsze pamiętajcie, żeby przed waszym lotem sprawdzić dokładnie na stronie rządowej, jakie są aktualnie wymogi wjazdu do Korei. Skąd wziąć internet? Wiadomo, w tych czasach nie da się podróżować bez internetu i nie możemy tam używać swojego polskiego internetu. Powiem Wam, że kliknęło mi się niechcący transmisję danych w Korei i za jakieś 2 sekundy używania internetu naliczyło mi 6 zł. Także nie polecam tego robić. Ale skoro nie możemy używać swoich danych, jak możemy mieć tam internet? Ano jest to bardzo, bardzo proste. Na lotnisku macie stoiska poszczególnych firm, które mogą Wam wynająć albo koreańską kartę SIM, albo takie przenośne Wi-Fi. My korzystałyśmy z przenośnego Wi-Fi przez 13 dni, sprawdzało się fantastycznie, nie było z nim żadnego problemu. Ostatniego dnia dopiero wystąpiły, bowiem Wi-Fi nam się rozłączyło od naszych telefonów i za żadne skarby nie chciało się połączyć z powrotem, także ostatniego dnia zostałyśmy bez internetu, ale na szczęście to był już wyjazd, więc dosłownie skorzystałyśmy sobie tylko z Wi-Fi w hotelu i poszłyśmy na lotnisko. Dobrze, że to się nie stało wcześniej. Ale tak poza tą wpadką to Wi-Fi działało nam naprawdę bardzo dobrze. Nawet na Jeju, gdzie słyszałyśmy, że tam mogą być jakieś zakłócenia z sygnałem, tak nie, sygnał był cały czas i śmigało wszystko bardzo szybko. To przenośne Wi-Fi dostajecie w takim futerale wielkości mniej więcej małej książki i ono wygląda po prostu jak powerbank, do tego macie dołączoną ładowarkę i powerbanka. Można sobie zarezerwować to Wi-Fi jeszcze kiedy jesteśmy w Polsce, na przykład przez aplikację Klook. My tego nie zrobiłyśmy, bo pisało wszędzie, że nie akceptują karty debetowych, tylko karty kredytowe, a my miałyśmy karty debetowe, więc stwierdziłyśmy, że no nie robimy tego przez aplikację, bo nie chcemy, żeby coś poszło nie tak. I ostatecznie wynajęłyśmy na miejscu, nie było z tym żadnego problemu, po prostu trzeba było podejść do tych stoisk, kliknąć w ekraniku, dostać swój numerek i czekać na swoją kolej. Potem się podchodzi do pani, ona tam spisuje wasze dane, daje wam taką umowę do podpisania i bez problemu przeszły tam karty debetowe, także jak widzicie gdzieś, że karty Kredytowe są tylko akceptowane, debetowe nie, no to nie ma tego problemu tak naprawdę. Nie wiem, czemu tak piszą, ale u nas przynajmniej to nie wystąpiło i od razu Wam mówię, że to jajo, bo tak się mówi na to przenośne Wi-Fi, zostało wypożyczone przez nas z firmy LG+. LGU+. Ja Wam tutaj wkleję, bo nie pamiętam do końca, jak to się nazywało i tą firmę Wam polecam, ponieważ naprawdę bardzo dobrze się sprawdziło i też nie było problemu właśnie z tymi kartami debetowymi. Karta jest Wam potrzebna, dlatego że odbierając to Wi-Fi musicie złożyć depozyt, to było coś koło 300 zł i dostajecie właśnie to Wi-Fi bez limitu danych. I to nie jest tak potem, że płacicie za ilość danych, ile wykorzystacie, tylko za ilość dni, przez ile używaliście to Wi-Fi. W zależności od tego, w ile osób jedziecie, możecie sobie wziąć to jajo i dzielić je na kilka osób, wtedy Wam wyjdzie taniej. I właśnie przy oddawaniu tego jaja oni Wam oddają depozyt, przesyłają go na kartę, a Wy płacicie wtedy za ilość dni, przez ile używaliście Wi-Fi. Jak dojechać do centrum? To możecie albo wsiąść w metro, albo w autobus, ale ja bym Wam najbardziej polecała taksówkę, bo my zrobiłyśmy ten błąd i pojechałyśmy metrem i z tymi ogromnymi walizkami musiałyśmy się tłuc nie tylko po schodach, gdzie one są w Korei praktycznie wszędzie, no to jeszcze na przykład po chodnikach, które są mega nierówne i wiecie, jest cała masa ludzi na chodniku, wy musicie ich jakoś wymijać z tymi walizkami, płytki są ułożone nierówno, to te walizki wam nie chcą jechać po tych chodnikach, także to jest naprawdę przeprawa bardzo, bardzo męcząca, jeżeli decydujecie się jechać z tymi walizkami metrem i po prostu śmigać z nimi po ulicy. Najlepiej jest wziąć tą taksówkę i pojechać po prostu do hotelu, już nie oszczędzać na metrze. Wyciągając z tego lekcję, kiedy transportowałyśmy się już z hotelu na lotnisko, to wzięłyśmy tym razem taksówkę i mniej więcej za 20 km wyszło nam 60 zł do podziału na dwie osoby. Także nie są to jakieś ogromne pieniądze, a komfort jest o wiele, o wiele lepszy. Jak płacić za komunikację publiczną? Nic prostszego, załatwicie to też już na lotnisku. Macie tam postawione automaty z T-Money, płacicie, wydaje wam kartę, obok macie automat, taki wpłatomat nawet bardziej, przykładacie swoją kartę T-Money i wpłacacie tyle gotówki, ile chcecie, żeby mieć na tej karcie. I to tyle, gotowe, karta doładowana, możecie jeździć. Czy wszystkie oznaczenia na przykład na stacjach metra są po angielsku? W większości tak, wszystko jest po angielsku, macie romanizację z Hangula. Byłyśmy chyba tylko na jednej stacji, gdzie był sam Hangul i nie martwcie się, jak traficie w takie miejsce, bo jeżeli ktoś z obsługi zobaczy, że jesteście obcokrajowcem, który tak się waha i nie wie za bardzo co robić, to ten ktoś do was podejdzie, zapyta się, dokąd wy chcecie dojechać i on wam pokaże, w którą linię macie wsiąść. My przynajmniej miałyśmy taką sytuację. A Koreańczycy są naprawdę dość pomocni w stosunku do obcokrajowców. Czy na spokojnie da się dogadać w Korei po angielsku? W większości tak, nie ma problemu, macie tam pracowników, którzy są przystosowani do turystów zagranicznych, no i muszą mówić po angielsku, to samo jest w hotelach. Gorzej jak traficie na przykład w jakieś mało uczęszczane miejsca, mało uczęszczane atrakcje, w jakieś malutkie hoteliki, czy po prostu do restauracji, które prowadzą jakieś adżumy. Oni tam wtedy po angielsku nie za bardzo, ale to wtedy pobierzcie sobie po prostu jakiegoś tłumacza i próbujcie się z nimi komunikować w ten sposób.
My wszędzie praktycznie po angielsku mówiłyśmy, w restauracjach tylko ewentualnie był jakiś problem, ale to wystarczy przecież tylko pokazać paluszkiem na menu, co konkretnie chcemy. I jednak jak jesteśmy przy tym dogadywaniu się po angielsku, to polecam Wam bardzo nauczyć się Hangyla, bo jest on bardzo, bardzo pomocny, żeby coś tam sobie przeczytać. To jest bardzo prosty alfabet, macie na YouTubie całą masę filmików, gdzie możecie się go nauczyć w 10 minut praktycznie na podstawie skojarzeń. Jednak to bardzo, bardzo wszystko ułatwia w Korei. Ja Hangul znam i o wiele łatwiej było przeczytać różne rzeczy, bo czasami na przykład romanizacja nie była akuratna do tego, jak to brzmi w Hangylu i tak się rozjeżdżały nam te stacje metra na przykład. Także Hangul Wam bardzo polecam. Jest to bardzo proste, warto poświęcić te 10 czy 15 minut i potem sobie to poćwiczyć przez cały dzień. Kiedy najlepiej jechać do Korei Południowej? Najczęściej odpowiedzi to są na wiosnę albo na jesień, wrzesień, październik. Ja Wam opowiem, jak wygląda sytuacja pogodowa w październiku, a konkretnie w pierwszej połowie. Jak my byłyśmy, to przez wszystkie dni była bardzo ładna pogoda, nic nie padało, dopiero w Busan w połowie października jeden dzień po południu trochę pokropiło i to wszystko. Jak chodzi o Seul, w październiku było tak, że rano jest zimno, trzeba ubrać bluzę, jakieś tam długie spodnie. Potem robi się gorąco, aż w końcu wieczorem znowu robi się dość mroźno. Ogólnie taka temperatura w Seulu w ciągu dnia to było jakieś 20-22 stopnie, takie wiecie, nie za zimno, nie za ciepło. Jak chodzi o Jeju, tam mamy bardziej tropikalny klimat, podobnie jak w Seulu. Rano było zimno, koło 11 zaczynało się robić tak nagle bardzo gorąco, 30 stopni pewnie, słońce mega jarzyło, można się było roztopić i wieczorem, jak już się ściemniało, no to znowu się robiło mega zimno. I na samym końcu Busan, Busan połowa października. O dziwo tamta pogoda wydawała się najprzyjemniejsza, bo już od rana było tak w miarę ciepło, potem znowu gorąco, tak koło 30 może, 25 i wieczorem znowu robiło się chłodno. Był jeden dzień tylko w Busan, kiedy było tak powiedzmy do godziny 13 mega gorąco, miałam krótki rękaw, spódniczkę i potem nagle się zachmurało i zrobiło się z 15 stopni. Mega zimno, takie wiecie, ogromne różnice pogodowe w jeden dzień. Także jeżeli wybieracie się w październiku, ja Wam oczywiście nie gwarantuję, że taka pogoda będzie co roku, bo wiadomo, jak to z pogodą jest, ale musicie się zaopatrzyć i w krótki rękaw, i w długi rękaw. Naver Maps czy Google Maps? Dużo słyszałam o tym, że Google Maps to przed wylotem do Korei możecie sobie po prostu odinstalować, bo Wam się w ogóle nie przyda, tylko i wyłącznie Naver Maps. Faktycznie Naver Maps są świetne, bo pokazują Wam połączenia autobusowe, metra i tak dalej, na którą linię wsiąść, gdzie dojść gdzieś pieszo. Ale nie powiedziałabym, że Google Maps się totalnie nie sprawdzają, bo u nas się sprawdzały też dość dobrze. Pokazywały właśnie te połączenia autobusowe i ogólnie komunikację publiczną, tylko z mapami Google był problem taki, że one nie pokazywały tras pieszych. Jeżeli chcecie gdzieś iść na nogach, to tylko i wyłącznie Naver Maps. Jak bukować sobie atrakcje?
Oczywiście możecie sobie te atrakcje rezerwować na stronach tych miejsc, do których chcecie się udać, ale jest bardzo fajna aplikacja Klook, która Wam zrzesza te wszystkie koreańskie atrakcje w jednym miejscu. Tam sobie je kupujecie, dostajecie vouchery, albo kody, albo już od razu gotowy bilet. W aplikacji macie wszystko naraz, po prostu pokazujecie, ona jest legitna, więc wszędzie wejdziecie. Ja tam rezerwowałam na przykład bilety do Lotte Tower, do Lotte Aquarium, Lotte World, do Spa w Busan, także wiele, wiele miejsc. A jeżeli chcecie gdzieś jechać na wycieczkę zorganizowaną, na przykład najpopularniejszą wycieczkę do strefy zdemilitaryzowanej, to spokojnie zarezerwujecie ją sobie na Get Your Guide. Ile wziąć ze sobą gotówki? Ja szukałam odpowiedzi na to pytanie, bo nie wiedziałam, czy mam wymienić stówę, 5 stów, 1000 złotych, 3000 czy ile. I powiem Wam, że za 2 tygodnie ostatecznie wymieniłam jakieś 600 złotych. I wystarczyło mi to tak naprawdę co do grosza. Jedyne co, to zostało mi chyba 5000 wonów, tak wiecie, na pamiątkę. Bo tak naprawdę w Korei nie potrzeba Wam gotówki. Jedyna gotówka, jaka jest potrzebna, to w momentach, kiedy płacicie albo na takich ryneczkach typu nocny market na Myeongdongu, albo nocny market na Jeju, takich wiecie, gdzie są osoby, które sprzedają na swoich stanowiskach jakieś jedzonko, pamiąteczki i tak dalej. I przede wszystkim najważniejsze, czyli do doładowywania tej karty T-Money na transport, o której Wam mówiłam wcześniej. No to tam musicie mieć gotówkę. Ale nawet jakby Wam zabrakło tej gotówki, to możecie ją sobie na spokojnie wyjąć w jakichś bankomatach. A tak naprawdę to wszędzie poza T-Money czy ryneczkami na spokojnie dacie radę kupić wszystko kartą. Tylko tutaj taki protip ode mnie, ja tego nigdzie nie widziałam, a uważam, że to jest mega, mega ważne. Jak lecicie do Korei, zabierajcie ze sobą kartę Mastercard i kartę Visa, bo miałyśmy naprawdę niejedną sytuację, kiedy Mastercard nie przechodził i wtedy ratowała nas Visa. Nie wiem, od czego to zależy, ale naprawdę były takie problemy z tym Mastercardem i ja nie wiem, co byśmy zrobiły, gdybym nie miała ze sobą tej wizy. Gdzie wymieniać gotówkę na wony? To pytanie też widzę bardzo, bardzo często wśród osób pytających się właśnie o organizację. Ja wymieniłam po prostu złotówki na wony u nas tutaj w Polsce, nie kombinowałam nigdzie indziej, ale wiele ludzi bierze ze sobą euro albo dolary i oni wymieniają dopiero je w Korei. Ja się tym nie chciałam stresować, to nie są jakieś ogromne różnice pieniężne, nie oszczędzisz nie wiadomo jakich tysięcy, więc lepiej po prostu dla mnie było mieć spokojną głowę i zrobić to już tutaj w Polsce. Aha, i jeszcze co do zabrania ze sobą gotówki, to ja też wzięłam ze sobą 50 euro, tak na wszelki wypadek. Oczywiście się w ogóle nie przydało, ale miałam. Transport między miastami. Jak chcecie dostać się, no na przykład powiedzmy z Busan do Seulu, to polecam Wam sobie już kupić te bilety wcześniej w aplikacji, żeby mieć je gotowe. I my podróżowałyśmy pociągami KTX, one są podobno jednymi z najdroższych w Korei, ale nam zależało na przykład na czasie też bardzo. I ten dystans między Busan a Seulem mogłyśmy przebyć w 3 godziny, a jak sprawdzałyśmy jakieś inne pociągi czy autobusy, one potrafiły nawet jechać jakieś 6-7 godzin, także bardzo, bardzo długo. A nie są to też aż takie ogromne pieniądze, bo koło stówy kosztował ten bilet, więc jak porównywałyśmy to z tymi, które jadą dłużej, no jest to droższe, ale też nie jest to taki luksus, wiecie, że płacicie kilka stów więcej. To było chyba takie 50 zł różnicy max. Może my po prostu miałyśmy szczęście i trafiłyśmy na takie oferty cenowe, bo te ceny też się zmieniają, jak na samoloty. Nie jest to stała cena, ale jednak my polecam te KTX. Aplikacja jest, tam sobie na spokojnie kupujecie, też wszystko jest ładnie rozpisane. Trochę się przycina, <laughs> ale działa. I ja Wam chyba te najważniejsze rzeczy powiedziałam, przynajmniej nic więcej mi za bardzo nie przychodzi do głowy. Jeżeli macie jakieś pytania, coś chcielibyście się dowiedzieć, to możecie pytać się w komentarzach na dole. Jak będę znała odpowiedź, to postaram się Wam pomóc i odpowiedzieć. A ja Wam życzę dobrej pogody, lećcie bezpiecznie, bawcie się dobrze i przede wszystkim udanej wycieczki po Korei Południowej.